Niż demograficzny, bezrobocie, masowe wyjazdy ludzi młodych za granicę, likwidowanie w Polsce powiatowej między innymi małych posterunków policji, punktów pocztowych, szkół i połączeń komunikacyjnych to problemy, na które wskazywał poseł Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Zieliński, obchodzący jubileusz dziesięciolecia służby publicznej. Potrzebna jest zmiana aksjologiczna, nowe wartości w sferze życia społecznego, a wśród nich szacunek dla rodziny i polskości. Uroczystości w Łomży rozpoczęły się mszą świętą dziękczynną i prośbą o błogosławieństwo Boże w kościele pod wezwaniem Krzyża Świętego. Dalsza część spotkania jubileuszowo-noworocznego odbyła się w Centrum Katolickim imienia Jana Pawła drugiego. Dziesięć lat walki o sprawiedliwą Polskę, z czego dwa lata w rządzie i osiem w opozycji, podsumował Jarosław Zieliński.
Tak jak powiedziałem, dziękuję dzisiaj Bogu i ludziom za tych dziesięć lat. W Kościele bardziej Bogu, ale też ludziom. Tutaj bardziej ludziom, bo spotkanie już jest trochę bardziej świeckie, ale także Bogu oczywiście, bo bez Niego nic by nie było. Rzeczywiście tych dziesięć lat to już dosyć długi czas, chociaż może nie jest to tak długi czas, gdy chodzi o dzieje, to na pewno, ale nawet aktywność ludzką w jednym pokoleniu, ale w tym naszym czasie takim niespokojnym, kiedy wszystko tak się kotłuje, to myślę, że już to trochę jest. I dlatego postanowiłem zorganizować spotkania jubileuszowe. Odbyły się już one w Białymstoku, w stolicy okręgu wyborczego, stolicy województwa. Odbyło się takie spotkanie w Suwałkach, a dzisiaj jest takie spotkanie w Łomży, w tych trzech głównych ośrodkach naszego okręgu wyborczego, naszego województwa. Te lata, proszę Państwa, to rzeczywiście czas zmagań o lepszą Polskę. Nie było nam dane długo e, sprawować wpływów, mieć wpływu na, takiego bezpośredniego wpływu na bieg zdarzeń. Tak naprawdę to proporcja tego czasu jest taka, że dwa lata byliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość, a ja wraz z Prawem i Sprawiedliwością przy władzy i osiem lat niestety z tego czasu w opozycji. Taka jest proporcja. Ale ponieważ znowu nawiążę do tego, co powiedziałem w świątyni, ważne jest tylko to, co przed nami, jak śpiewał Marek Grechuta, ważne są tylko te dni, które są jeszcze przed nami, to myślę, że ta proporcja się w przyszłości odwróci, że będzie dużo korzystniejsza i żeby tak było, przecież nie chodzi tylko o mnie indywidualnie, ale chodzi o Polskę, chodzi o, o to, żeby Polska szła w dobrą stronę. A to, żeby szła w dobrą stronę, to musimy te proporcje odwrócić. I mam nadzieję, że wszyscy weźmiemy w tym udział, każdy na swój sposób, każdy e, tak, jak może w swoim miejscu aktywności publicznej.
Podczas spotkania posła Jarosława Zielińskiego wspierała małżonka Liliana.
Pozwólcie Państwo, że właśnie we własnym imieniu podziękuję wszystkim Państwu za wsparcie i życzliwość, którą kierujecie przez wiele lat do mojego męża. Doświadczam tego. Jarek bardzo lubi przyjeżdżać do Łomży, do ziemi łomżyńskiej, do ościennych tutaj Samorządów i bardzo serdecznie dziękuję. Ja obserwuję Jarka od dziesięciu lat, z jakim zaangażowaniem, z jaką rzetelnością podchodzi do spraw wszystkich indywidualnych i zbiorowych. I z głębi serca wszystkim Państwu serdecznie Bóg zapłać. Dziękuję.
Współgospodarzem spotkania jubileuszowego był ksiądz Andrzej Godlewski, proboszcz parafii pod wezwaniem Krzyża Świętego.
Zawsze będę za tym, co jest dobre, dobre dla drugiego człowieka, zwłaszcza dla rodziny. Rzeczywiście bardzo trzeba mówić o tym i to nie tylko tutaj w naszej małej ojczyźnie, jaką jest Łomża, ale też i wyżej na, na forum ogólnopolskim, a też i światowym, że, że naród wymiera i coraz mniej jest, rodzi się dzieci. Teraz jest okres, okres kolędowy i jak chodzimy po kolędzie, to rzeczywiście tutaj ksiądz, który w tym roku po raz pierwszy kolęduje nasze rodziny, mówi, że coraz starsze to jest towarzystwo, mało jest dzieci. Mówi, w tym bloku, w którym byłem wczoraj, było dwoje, troje małych dzieci. No to jest przerażające i chciałoby się, żeby było troszeczkę lepiej.
W Sejmie poseł Jarosław Zieliński współpracuje z wywodzącym się z Ostrołęki posłem Arkadiuszem Czartoryskim.
Pracowaliśmy w jednym Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości i to nie było tak, że jedna osoba drugą wygryzła, tylko przeciwnie. Było to wszystko poukładane i, i od tamtego czasu tak ta współpraca się układa dobrze. Pan poseł Jarosław Zieliński i ja pracowaliśmy i pracujemy też w takim zespole programowym, który powstał w PiSie jeszcze w czasach świętej pamięci Przemysława Gosiewskiego, stąd znamy się dosyć dobrze. Niestety w diecezji łomżyńskiej granica jest przez środek, jeżeli chodzi o okręgi wyborcze, ale staramy się wzajemnie kontaktować, wspierać, ponieważ problemy zachodniego Podlasia i wschodniego Mazowsza są niemal identyczne i podobna też mentalność Polaków.
Poseł Jarosław Zieliński, mieszkający na Suwalszczyźnie i reprezentujący województwo podlaskie, zwrócił uwagę na fakt, że o skuteczności posła decyduje siła formacji politycznej, z której się wywodzi, oraz dobra współpraca z samorządami.
Praca poselska nie jest indywidualna, ona jest zbiorową pracą i to co najmniej w dwóch aspektach. Aspekt pierwszy to jest taki, że nie byłoby posła, gdyby nie było jego współpracowników, a zwłaszcza wyborców. Poseł sam siebie nie wybiera, wybierają wyborcy i tylko dzięki nim jest się posłem. I jeśli ma się być dobrym posłem, czy przynajmniej w miarę dobrym posłem, każdy oczywiście potem podlega ocenie przy każdych kolejnych wyborach, to trzeba współpracować z bardzo dużą grupą ludzi, ponieważ mądrość wspólna daje dopiero dobry kierunek i siłę także, ale zwłaszcza daje dobre rozpoznanie.
Na spotkanie jubileuszowe z posłem Jarosławem Zielińskim przybyli przedstawiciele samorządów oraz mieszkańcy. Spotkanie zostało urozmaicone występem artystycznym. Publiczność usłyszała wiersze Jana Pawła drugiego z tryptyku rzymskiego oraz piosenki z repertuaru barda Jacka Kaczmarskiego.
Kiedy walczył Jakub z aniołem i kiedy pojął, że walczy z Bogiem, skrzydło świetliste budł spoconym czołem, ciało nieziemskie kalał pyłem z drogi i wołał: daj mi, Panie, bo nie puszczę. Błogosławieństwo na teraz i na potem. A kaftan jego cuchnął kozim tłuszczem, a szaty Pana mieniły się złotem.